Kosmyki na poduszce, na ubraniach, w zbyt dużej ilości na szczotce. To wszystko sygnały, które powinny nas zaalarmować, bo zwiastują problem nadmiernego wypadania włosów, nasilający się szczególnie w tej chwili, zimą. Jak temu przeciwdziałać? Julia, piękne włosy to jest twój absolutny atut, <laughs> ale nie zawsze z tymi włosami jest tak idealnie. Nieraz mierzyłaś się z problemem wypadania.
Tak, miałam ten problem właśnie po obu ciąży i też po covidzie mierzyłam się z tym problemem.
Teraz też nie jest idealnie.
No tak, teraz zima, zimno jest i właśnie w pomieszczeniach bardzo sucho i to wszystko szkodzi bardzo naszym włosom.
Nie pomagasz też swoim włosom ze względu na częste stylizacje.
Jest dla mnie taki problem, bo używam dużo lokówek, dużo suszarek i chyba to strasznie naprawdę niszczy włosy. Więc
Ale to nie jest tak, że nie robisz kompletnie nic, by o te swoje włosy nie zadbać.
no tak, staram się, chodzę do trychologa, staram się robić różne procedury, żeby nawilżać moje włosy. Włosy to jest nasza młodość i musimy jak najdłużej <laughs> wytrzymać tą piękność i te włosy, żeby one byli takie piękne, zdrowe i błyszczące.
Kiedy zauważamy intensywne wypadanie włosów, warto zgłosić się do specjalisty, trychologa. Na pewno warto wykonać oczywiście odpowiednią diagnostykę, dlatego że bardzo często wypadanie włosów wiąże się z niedoborami, które możemy wykryć właśnie za pomocą morfologii, badania poziomu żelaza, poziomu ferytyny, czy na przykład niedoboru witaminy D3. Pani Julio, z jakim problemem Pani się do mnie zgłasza?
Włosy mi wypadają i jeszcze zwłaszcza na to, że mam dużo stresów i też po obu ciąży.
Trycholog na pewno będzie taką osobą, która pomoże nam w diagnostyce, a także doborze odpowiedniej pielęgnacji. Pielęgnacja domowa jest na pewno istotnym elementem całej kuracji trychologicznej, dlatego że pacjent może samodzielnie wspomagać się w warunkach domowych odpowiednią terapią dostosowaną do rodzaju skóry głowy. Aby dobrać odpowiednio preparaty do skóry głowy, warto zwrócić uwagę na składniki aktywne, które są zawarte w preparatach, a także na możliwość ich przenikania poprzez naskórek do naszego mieszka włosowego. To jest dla Pani zestaw do pielęgnacji domowej. Proszę oczywiście pamiętać o właściwej aplikacji. Bardzo ważna jest funkcja oczyszczająca skóry głowy, którą zapewni nam przede wszystkim szampon. Natomiast aby uzyskać jeszcze efekt stymulacyjny, warto wspomóc się dodatkowo odpowiednim preparatem, jaki będzie na przykład tonik. Pielęgnacja w warunkach domowych może być stosowana tak naprawdę przez każdego, niezależnie od wieku i płci. Natomiast oczywiście dobieramy indywidualnie zawsze preparaty zgodnie z przeznaczeniem. Stosowanie preparatów będzie dobrym rozwiązaniem dla nas samych, bądź jako prezent dla naszych bliskich, jeżeli zmagają się z nadmierną utratą włosów.
Żebyście mogli się cieszyć zdrowymi i pięknymi włosami, zadbajcie też o zbilansowaną dietę.
A za to podziękuję Wam cały organizm.